Cześć, sianko, witajcie w tym, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w pięćdziesiątym siódmym odcineczku na serii na polskiej wsi, a, a na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie, nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy po dziewięćset subskrypcji do końca lipca. I napiszcie hashtag nowa sieczkarnia, a ja wam przypnę serduszko, tylko razem napiszcie i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie. Więc tak, więc to, my jedziemy oczywiście przez pole. Dlaczego? Jak możecie zau- zauważyć, że jaką sieczkarnię kupiłem, pewno już się domyśl-, możecie się domyślić, że kupiłem New Hollanda, tak, kupiłem New Hollanda sieczkarnię, ale zaraz pogadamy, ile dałem, co dałem. Zaraz pogadamy, jak wykosimy, myślę, że będzie fajnie. Od którego pola tu zacząć? Myślę, że tutaj zaczniemy od tego pola. Więc co, rozwijamy rurę. O matko święto. Kosimy. O, no i kosi. Sieczkarnia, jeszcze tylko musimy tu przy... podjechać przyczepą. Czekajcie, tylko musimy tu ustawić sieczkarnię. Dobra. Pracownik puszczony, więc, więc tak, więc co, my idziemy już na podwórko otworzyć bramę, więc tu jak widzicie, jak widzicie, możemy, jak możecie zauważyć, tutaj nic nie ma na tym silosie, bo był w ostatnim odcine-, odcinku był ta przyczepa oraz Fendt, więc, więc tu, tutaj tą przyczepę postawiłem, tutaj postawiłem Fendta, ta przy-, przyczepa spokojnie nie jest moja, to nie jest, nie kupiłem tej przyczepy, więc tak, więc tutaj macie siewnik, tutaj macie sześćdziesiątkę postawioną, żeby nie przeszkadzała jak na razie. Tutaj te maszyny stoją, nie wiem potem gdzie będą stali, ale to się zobaczy później, będzie się, się będzie myśleć, więc co, odpalamy Fendta i jedziemy kosić, bo to pracownik, ten pieniądze nam lecą, a, pie, a pracownik wcale nam nie kosi. E, ile tu my będziemy jeździć koło tej sieczkarni, więc zaraz będziemy musieli zobaczyć. E, tak, pewno zastanawiacie się, ile dałem za tą sieczkarnię. E, czekajcie.
Dobra. E, pewno zastanawiacie się, ile dałem za tą sieczkarnię. Ale za tą sieczkarnię dałem trzydzieści pięć tysięcy. Nie wiem, czy to jest dużo, czy tanio, ale tyle mnie wyniosła. Tyle chciał ten handlarz po prostu za tą sieczkarnię, więc tyle mu dałem, nawet się nie targowałem z racji tego, że myślę, że to i tak jest dobra cena za tą sieczkarnię. Łomatko, jak ten pracownik jeździ. Nie patrzcie na, nie patrzcie na to, jakby co tutaj. Tutaj oczywiście... Mm, tutaj tak będziemy musieli trochę po rzepaku przejechać, ale to się... To się ogarnie, no ale to tylko trochę przejedziemy po rzepaku, więc, więc tam nic nie szkodzi. Ale powracając do tematu sieczkarni, dałem za tą sieczkarnię trzydzieści pięć tysięcy, nie wiem, napiszcie mi, czy to dużo, czy to mało. Myślę, że to w sam raz. Sieczkarnia ma cztery metry header, jak na razie na nasze możliwości to jest i tak dużo, bo no dużo po prostu to jest, więc tak. E, tylko mnie zastanawia jedno, gdzie tą sieczkarnię postawimy, bo o, co ten pracownik nie jedzie? Dlaczego ten pracownik nie jedzie? Sam nie wiem. Ale tutaj tak naprawdę będzie koniec. Tutaj jeszcze trzy przejazdy i będzie koniec tego pola. Więc jestem zadowolony, ale to... Dobra. O, i co? I jedziemy. Tutaj koniec będzie. Ale, ale tak, ta przyczepa też nie mówcie, że to jest nasza przyczepa, bo zaraz będziecie pisać, że kupiłem przyczepę. Nie kupiłem tej przyczepy, tylko pożyczyłem, pożyczyłem od sąsiada tą przyczepę, więc, więc ta przyczepa jest pożyczona od sąsiada do momentu, gdy nie wykoszę kukurydzy, a myślę, że nie wykosimy tej kukurydzy w tym odcinku całej, ale patrz, patrząc na to, ile my wykosiliśmy jak na razie, no to myślę, że wykosimy tą całą kukurydzę, bo my mamy tak naprawdę dwa pola chyba kukurydzy, z tego co się nie mylę, tutaj i tutaj za oborą. Ale mogę się mylić, bo dawno na tej serii tak naprawdę nie grałem, bo i oczywiście nie nagrywałem dawno, bo te odcinki, które są, no to są na zapas byli nagrywane, więc, więc na zapas było nagrywane. Co tu nie jedzie?
Sieczkarnią, sieczkarnią. A, to pełne już. A to już pełne, więc ładnie. A na tył mamy... Nie, dobra. No. Mamy kiprowanie na tył, więc możemy jechać. Tutaj cofniemy i nie wiem ile będziemy jechać tutaj, ale... Ale wiem tylko, że będziemy jechać pomału, starać się pomału jechać. Tyle starczy? Do, dojedziemy do końca? No tak średnio dojedziemy do końca, ale to się... Dobra, i tak tej kukurydzy tu nie będzie dużo. A ta przyczepa mieści dziesięć ton, więc jak na razie mamy dziesięć ton kukurydzy, więc nie jest tak źle. Myślę, że z tego pola jeszcze sypnie. O, co my tutaj zobaczyliśmy? Ale ta sieczkarnia łapie dłu-, tu, tu, długość tej sieczkarni, no to jest fajna, bo łapie z daleka bardzo. Więc tak jedziemy tutaj. Myślę, że tak. Te, i też możemy teraz porozmawiać o tym, że na naszym kanale wybiło ponad osiemset subskrypcji. Tam jest prawie dziewięćset subskrypcji, bo, ja, bo jak ja to nagrywam, no to jest osiemset pięćdziesiąt subskrybentów, więc za co wam bardzo dziękuję, bo nigdy się nie spodziewałem, że do takiego mobe-, momentu dojdę, że będę miał tyle subskrybentów, więc bardzo wam dziękuję za to. Cofniemy sobie. Więc co, lecimy po więcej. Myślę, że na tysiąc subów będzie specjal, który wam obiecuję już długi czas i ten specjal oczywiście będzie. Nie myślcie sobie, że nie będzie tego specja-, specjalu, tylko ten specjal będzie. Na tysiąc subskrypcji. Jaki? Nie zdradzam wam jak na razie jaki. Oczywiście to nie będzie żaden save i modpack, tylko będzie fajny specjal. Myślę, że będzie fajny specjal, więc tylko czekać na te tysiąc subskrypcji. A myślę, że do wakacji wbijemy te tysiąc subskrypcji, nawet i do lipca wbijemy te tysiąc subskrypcji. Więc myślę, że będzie fajnie, więc co? My tutaj od sieczkarni bierzemy już na drugie pole, ale te... W sumie jak ta przyczepa tutaj stoi, no to zbiorę te mijaki. Potem tych, bo potem te mijaki będę ten... Będę musiał przyczepę podczepić, a tak to ten... E, przyczepa tutaj stoi i, i, i od razu zbiorę te mijaki, więc będzie fajnie. Dobra.
Cztery tony już jest prawie, więc myślę, że fajnie jest. W ogóle tutaj ten... To pole to w ogóle za, za sezon będzie połączone z tym polem obok, bo to pole to już jest za małe na nasze hektary, tak samo jak to. Tutaj rośnie rzepak, a tu będzie w tym sezonie, nie wiem, pszenica może. I to pole potem, my, my tu te dwa pola ze sobą złączone, bo ja już nie chcę się bawić w takie małe kawałki, bo te kawałki no to są tylko męczące takie. Małe, nie dość, że te kawałki są małe, to jeszcze męczące, bo więcej wy-, wywracania niż tej jazdy. Tak mi się zdaje, bynajmniej. Co jest tu? Coś jest źle? Kosi? Dobra, kosi. Puszczamy pracownika i wsiadamy do Fendta i jedziemy. Ale czy ja dojadę do końca z tym? A dobra, się wysypiemy i dopiero weźmiemy to. Ale powoli to s-, dobra, wysypane, bo tutaj było mało tam. cztery tony, no to tam ile to tam jest? Mało tego. Mm, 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 źle podjechałem trochę. Źle podjechałem z racji tego, że no po prostu źle podjechałem, ale tutaj to dobra. Fajnie, o dobra. I to chyba muszę jechać teraz za sieczkarnią. Aha, sieczkarnię nie łapie. Co to do nas stanęła? Hmm. Dlaczego ta sieczkarnia stanęła? Aha. Mamy chyba problemy. Nie, nie wiem dlaczego ta sieczkarnia tutaj staje. Ale to, to, to spróbujmy tutaj to już ustawić tą sieczkarnię. Może będzie dobrze. Dobrze jest? Dobrze, dobra, jest pracownik, więc miejmy nadzieję, że będzie tutaj dobrze. O.
No i dobra, no i jakoś jedzie. Sieczkarnia jakoś jedzie, więc myślę, że dojedzie do końca ta sieczkarnia, ale też patrzcie, no, o, o tym wam mówiłem. Tutaj ledwo co on ruszył, a tu już jest koniec pola. Więc no, no niestety pole będzie... Będzie trzeba, trzeba, trzeba się pożegnać z tym polem. No matko bosko. Tutaj dojedziemy do końca, dobra. Trochę lipa, że musimy trochę po tej kukurydzy zjeździć tą kukurydzę, ale co zrobić, jak nic nie zrobisz. Dobra, tutaj tak, ustawimy się. Prosto jedzie, jedzie jakoś w miarę, więc dobrze będzie. Siedzi tu kierowca, żeby nie... Dobra, siedzi. No jedź. To fajnie, jak tu nikogo nie ma. To fajnie, że w tej sieczkarni tutaj nikogo nie ma. No tak, jeszcze tutaj się zaklinowaliśmy o to drzewo, nie wiem, tu... Akcja kukurydza w tym sezonie je, jest jakaś dziwna. Pierwszy raz na tej serii jest akcja kukurydza, a jest jakaś dziwna. Nie to, że dziwna, ale jest a, trudna, jak dla mnie, ale co? Nie wiem, Wy, wysypię tą przyczepę i chyba będziemy kończyć ten od, odcinek, bo to nie ma sensu tak naprawdę, bo jak, jak wy macie oglądać męczenie się sieczkarni, że co ja mam co chwilę, co przejazd mam włączać pracownika albo co chwilę, no to to się w ogóle nie opłaca, więc zrobię to chyba poza, poza odcinkiem to koszenie, po, po prostu podczepię tą zieloną przyczepę i będzie i będę kosił tak, więc tak, więc, więc co? Ja już kończę ten odcinek, więc co? Do kolejnego odcinka, na razie, cześć.